Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Taki, takie dość nietypowe rozpoczęcie odcinka. Ta oto prasa, prasa e, Massey Ferguson będzie do, do sprzedaży. Jest cała, e, nic jej nie dolega, ewentualnie któryś z łańcuchów bodajże, teraz nie pamiętam, chyba to z tych tutaj, tak, ten tutaj, ten tu jest do naciągnięcia. E, została cała przesmarowana, przejrzana. Jeszcze gdzieś mam w garażu tą stópkę tu oryginalną od dyszla. Muszę ją założyć. Tak się oto prezentuje. Tu na niej jeszcze jest sporo, sporo gratów. Chodzi rewelacyjnie. Wiąże kostka w kostkę. Jeszcze coś tam sznurka jest w niej w środku. Aparaty wszystko zabezpieczone. O. Oryginalne naklejki, oryginalny kolor. Jeżeli byłby ktoś zainteresowany, to taka oto prasa będzie na sprzedaż, bądź mogę wymienić na prasę rolującą. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania do mnie odnośnie tej, tej praski, to pisać w komentarzach. I oprócz tego taka mała, mała wyprzedaż na ranczo. Sprzedaję ją tylko i wyłącznie ze względu na to, że no nie ma, nie ma ludzi do, do pracy, żeby tą kostkę ładować, a rolka, rolka jest lżejsza i mogę sam sobie załadować turem, albo na tył bym sobie zrobił taki, taki ładowacz. Tu już mamy w domu u ojca jest taki wieszak do, do drzewa mamy zrobiony i tam tylko go troszeczkę ten sam koniec przerobić na siłownik jeszcze i bajeczka. Drugą taką e, rzeczą na sprzedaż będą te sanie. Chodził w nim mój kucyk też, ale to jest typowo są sanie na jednego konia. Troszeczkę wiadomo do odrestaurowania. Do, do odrestaurowania. Teraz sezon idzie, więc można, o, tu są dwa takie schowki. Cena za te sanki to sześćset złotych. Wiadomo, do ponegocjowania. No, tu jest ten boczek, którego muszę przy, przymocować.
Tak się te sanki prezentowały. I mam jeszcze kilka innych rzeczy. Jest mgła jak szatan. Bryka przykryta. Bryka przykryta. Tak się prezentuje. Miałem dzisiaj jeszcze Miałem dzisiaj jeszcze akcję z drzewem. Trochę szybciej w pracy skończyłem. Taka sterta drzewa, tam jeszcze sterta, tak jak widać, takich grubszych na piłę łańcuchową. Słabo widać, bo ciemno. Jeszcze mam do wyprzedania kilka takich akcesorii dla konia. Mam na sprzedaż śle na typowo zimnokrwistego konia w bardzo dobrym stanie. Nic tutaj, tak jak z tych rzeczy, co pokazuję, nie jest spicowane, robione, wiecie, farba czyni cuda i tym podobne. Na pewno będzie, to to jest bardziej takie zabytkowe, ale po przesmarowaniu ma takie, zobaczcie, o, ten tu pasek byłby na pewno do wymiany, bo go myszy już miały w obrotach, ale tu są takie fajne zdobienia. Nie wiem, na jakiego konia to jest, ale u mnie leży, zawadza. Są takie mosiężne te, te wszystkie klamry. Takie wędzidełko też pewnie będzie na sprzedaż to tutaj. Także jeżeli ktoś by coś potrzebował, o, tu jest kolejne wędzidło też do odsprzedania. Na pewno nie cena z kosmosu, tak jak w sklepach. O, tu, tu jak widzicie, to jest z tymi podwójnymi kółeczkami. E, strzemiona do odnowienia. Taki komplecik tam za dwadzieścia złotych. Tu jest jeszcze też coś, ja widzę. Ja pierniczę. No, tu jest jeszcze. Tu są jakieś naczółki. To muszę wszystko pozbierać i wiecie co, chyba zrobię z tego osobny odcinek. Mam takie, taką uzdę dla kucyka, ale małego kucyka. Dobry wieczór, koniki. Co, Tiro? Tiro dostał, słuchajcie, nowy kantar. Ła, kurczaki. Jesteśmy w siodlarni. To nie, to nie. O, to jest, są nasze stare śle.
Tego nie będziemy. Ale tu jest on, zobaczcie. Taka oto piękna, mocna, szyta śla. Naprawdę solidny, solidne wykonanie. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to ją ładnie przygotuje do sprzedaży. No wiadomo, wisi nieużywana, niższeje, a szkoda, zobaczcie, łańcuszki jeszcze całkiem niedawno się świeciły. Tak jak ten tutaj esak. Wszystko jest kompletne, sprawne, tylko nie ma uzdy do tego. To by było też do sprzedania. I mówię, to mam jeszcze kilka innych elementów. To jest typowo na sztuma, na zimnokrwistego konia. Mogę też rozważyć kwestię tego, żeby za- zamienić z takiej śli na ślę również używaną na konika polskiego, słuchajcie. Bo będę się rozglądał za nową ślą dla konika polskiego. Z tego oto względu, że że co, że no szkoda jej ciąć, przerabiać, a i tak nie będzie taki efekt, jak powinien być. A komuś na pewno jeszcze wiele, wiele lat ta śla posłuży. No bo zobaczcie, takich śli już się naprawdę nie robi z, z tak, z tak mocnymi tymi wszystkimi okuciami. To jest jeszcze w sumie śla od mojego, po moim dziadku, który miał konia. Trochę, trochę mam do niej sentyment, ale no na sentymencie się nie jeździ. Zobaczcie, jak tu są ładnie te, te wszystkie szlufki. To wszystko jak jest pięknie porobione. No i mówię, mogę, mogę też zamienić na ślę dla konika polskiego w bardzo dobrym stanie. A co my byśmy tu jeszcze... O kurczę. Aha, i byłby do sprzedania, byłoby do sprzedania siodełko. To jest gapka na kucyka. Gapka dla kucyka. Bardzo mało używana, sporadycznie. Rozważę również kwestię, kwestię zamiany. Jak widzicie, tu jest też na podogonie mocowanie. Nie trzeba motylka tutaj do, do siodełka. Rozważę, rozważę również i, i, i co? I zamianę. Mamy też jakieś kaski, tutaj są u nas nieużywane.
E, e, e. Chyba ten tutaj. Nie wiem, muszę się dokładnie dowiedzieć, który. Jakby ktoś był zdecydowany, by wziął, dokonał ze mną interesu, to jestem w stanie jeden kask dorzucić gratis, bo u nas one tylko leżą, a mówię, komuś to się może przydać i kogoś cieszyć po prostu. Taki standardowo wieczorny, gadany odcinek. Nie, Tiro? Co, Tirko? Co, misiek? Co? Ojeny, ojeny, ja ci nic nie zrobię, misiu. No, tak. Tak się przymilasz, nie? Kota nie ma dzisiaj. No nie ma. Telefon nie jest do zjedzenia. No, no tak. Byłem w siodlarni, nie mam marchewki. Brzydal jestem, nie? Jestem brzydal. No nie mam nic. Zobaczcie. Jest jeszcze lepszy w żebraniu jak Deksa. Jeszcze lepszy. Miały być dzisiaj kopyta robione, ale... No niestety. No niestety. Nie wiem, czy tylko mi tak ten czas zapierdziela, czy wam też. Napiszcie, co o tym sądzicie. Nasza debiutantka w jeździe. W jeździe i w tereny, i w zaprzęgu. A tu nasz, nasza oporna Deksa. Tiro, co ty mnie szturasz? Ja nie mam nic, to jest tylko telefon. No, no tak, telefon. Co ja mam jeszcze ci siana przynieść? Ty masz mi pół zapasów zeżarte w obuzie. Masz tu jeszcze siano. Pyszne siano. Słuchajcie, piszcie mi, skąd zamawiacie lizawki dla koni. Najbardziej by mnie interesowały z selenem. Powiem wam szczerze, że kurczę, szukałem, szukałem w internecie za tymi lizawkami z selenem, ale kurczę, albo są ceny jak z kosmosu, albo nie idzie ich w ogóle znaleźć. No a ta laska, ta laska ma najprawdopodobniej rao, będzie trzeba, będzie trzeba tutaj do weterynarza zadzwonić, żeby przyjechała ją zdiagnozować po prostu, bo no kaszle nam. Przychodzi jesień, wilgotne powietrze, w środku siano i się zaczyna jazda jak już drugi chyba rok z rzędu. I jak byłem na, na jesień, chyba na jesień, no. Na jesień jak byłem po pastę, nie na jesień, na wiosnę, co ja gadam. Na wiosnę jak byłem po pastę u weterynarza, to, to właśnie, właśnie jak opowiadałem, jakie objawy są i ten zapisała, zapisała nam tą pastę i powiedziała, że no z tego co mówię, to Wygląda jej na rao. Tym bardziej, że one są bardzo podatne. Nie, Dexa? Jesteście bardzo podatne, jeżeli chodzi o takie sprawy. No jest naprawdę mega fajna. Tylko jest mega uparta. Jak ja to mówię, jaki pan, taki koń, ale słuchajcie, coś w tym jest. Młoda jest uparta, a ona chyba jest jeszcze bardziej uparta. Nieraz bywają takie akcje, że się nie mogą dogadać i tak jak było ostatnim razem, mieliśmy jechać w teren, no to skończyło się na jeździe po, po placu, chwileczkę, wstępie, bo się dziewczyny nie mogły po prostu dogadać. Ale wiadomo, wiadomo jak to jest. Troszeczkę twardszej ręki postawić na swoim i ona mięknie. Dexa mięknie. A oni się kochają, zobaczcie, jak oni się kochają, jedno drugie szypie. O dziwo dzisiaj kota nie ma. Kota nie ma, bo tak on tu zawsze grasuje. Także widzimy, widzimy się za chwileczkę. No i słuchajcie, witam was po krótkiej przerwie. Zaraz wam pokażę. O, taki futerkowy, oto. Oto, oto, oto. Nie jest to tam może zbyt mega, mega, mega yy, kantar. Ale teraz bynajmniej wszystkie konie u nas mają futerkowe kantary. Nie, Tiro? Nawet ty dostałeś futerkowy. No, musimy do twojej starej stajni zajechać, oddać twój kantar. Mieliśmy go pożyczone. Pancio dzisiaj przywiózł. No i musimy się w końcu wziąć za te twoje kopyta, chłopie. Za te twoje kopyta, bo masz okropne. No tak, tak. Nie, ale ja nie mam Tiro. Nie mam marchwi. Możesz dawać buźki, wszystko. Nie. Nie, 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 nie. Ty jesteś, ja widzę jeszcze lepszy miglanc niż Dexa. Słuchajcie, ona też żebrze nieziemsko. Nieziemsko żebrze. No widzicie? Już on tutaj koło mnie krąży. No i tak jak mówiłem, są te akcesoria jeździeckie na wyprzedaż u nas. Mówię, po co mają leżeć, niszczyć. My raczej konia zimnokrwistego nie będziemy mieli. Chociaż nie wiadomo, co mi uderzy do głowy, ale raczej nie.
Jeżeli jak już, jak już, to za dwa, trzy lata zobaczymy jeszcze, jak to wszystko się po, potoczy, ale mam nadzieję, że potoczy się po mojej myśli. To zamysł jest taki, żeby jak już wszystko będzie, będzie ok, to planuję kupić jeszcze jednego konia fryzyjskiego. No i przede wszystkim rozbudować tą stajnię. Nie? Słuchajcie, boksy boksami, ale no chodzi mi tu po głowie pewien pomysł, żeby po prostu zrobić ją murowaną, a nie, nie z płyty. No jest niby teoretycznie zdrowsza ta, ta stajnia. Co, Alvaro? Ej, nie szczyp mnie! No co ty? Słuchajcie, skubnął mnie gówniarz. Nie wolno. Nie wolno szczypać Ali. A udajesz obrażonego, nie? No i tak planuję tutaj postawić murowane te, te posadzki tutaj też porobić. Wszędzie, żeby było fajnie równo i no nie wiem, może. No ale to są jeszcze, mówię, da, dalekie, odległe plany. Na razie chcę uporać się z, z tym sianem, z tą słomą, z tym wszystkim i po prostu zrobić tak, że no nie będę musiał do nikogo do nikogo chodzić i męczyć się z tą kostką i to ładowanie, przykrywanie, cudowanie. Słuchajcie, na jednego człowieka to jest niestety, ale no trochę, trochę ciężko. Praca, dom, obowiązki i jeszcze do tego siano, szarpać się samemu, no to Alvaro, nie kombinuj. Nie kombinuj, bo po uszach dostaniesz. No to trochę, trochę, trochę mija się z cele, trochę trzeba też mieć czasu wolnego dla siebie, na przyjemności, żeby móc sobie na tych pyśkach sobie pojeździć. Nie tylko. Ostatnio nam w głowie porwał, tak jak do Julii mówiłem, że nie ma, nie ma, nie ma a, e, przy, przywiązywać go na, na o, tym, na ogłowiu do belki, bo go chciała osiodłać, no to zrobiła po swojemu. Ty mi buźki znowu chce dać. Nie, ja nie chcę buziaka, nie chce mi się. No. No i tylko wziął łeb tak do góry i starsze ogłowie też już było. Fakt faktem, a po drugie, no. No co? Co niunio? A po drugie, no trzeba było, trzeba będzie mu nowe kupić ogłowie, nie? Tiro?
Tak, nowe ogłowie. No. I słuchajcie, jeszcze jedno pytanie. Ja teraz wam, wam pokażę. A, tu nie pokażę, bo jest ciemno. Nie zobaczycie. Ok. Słuchajcie, skąd kupujecie i jak one wyglądają. E, mocowania do lizawek, tych kwadratowych, tak jak są dla bydła. Ja cały czas kupowałem te szare dla koni, owiec, kóz. No i wam powiem, e, oczywiście kupowałem e, te lizawki, nie? Ale te, te mocowania plastikowe, co są te niebieskie, to jest porażka, nie? Porażka. Nie wiem, czy coś po prostu z blachy uspawać, fajnie zaokrąglić wszystkie ostre krawędzie, płaskowniczki ładne dać. No coś tam, coś tam się urodziło w głowie, żeby coś takiego zrobić. I chyba najrozsądniejszym wyjściem będzie to zrobić, bo mieliśmy, miałem kupione trzy, chyba trzy kupione. I Lili, idź. No, tu też nie będzie nic widać. Ale tylko same strzępy zostały po, po, po tych plastikowych. Korcia, Korcia to połamała. Najprawdopodobniej dupą się szorowała. I zostały tylko, nie wiem, czy będzie widać, nie będzie widać, bo jest ciemno. Kurczę, tutaj ta lampa jeszcze siadła. O, u Alvaro są widać tylko same śruby. Są widać śruby, czy nie widać? Kurde. Są tutaj te tu śruby. To są właśnie mocowania tego, tego, tego plastikowego mocowania do lizawki, które kupiłem od nas ze składnicy. O, aktualnie nawet liżę, jakby był w temacie. <clears throat> Ale jest między żłobem a słupem od, od belki, która jest u góry. No i pewnie dla, dlatego ocalało jako jedyne. Reszta jest, ja wam powiem, trun jasny, połamany plastik jest. Także chyba trzeba będzie zrobić właśnie metalowe, takie fajne. No ale lepiej by było z nierdzewki to pospawać fajnie. Zobaczymy. Jeszcze mają wlecieć takie, e, takie wieszaki typowo na kantary, na e, ścianach tutaj tych frontowych. Tak jak tu u Tiro też jest. Zobaczcie, tu to będzie jeszcze też pomalowane. O, już muchy takie pijane, słuchajcie, chodzą. Jest szansa, że już na ten rok z nimi koniec. I takie mocowania właśnie półokrągłe, że się zakłada i u głowie można założyć, i można założyć kantar. To, to planuję też zrobić, ale zima jest długa, można. Tiro, ja nic nie mam, chłopie. Nie mam nic. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Taki gadany, łażony odcinek. Ostatni odcinek był fajniejszy, wiem. No ale Ale niestety, niestety takie odcinki też są potrzebne, bo mówię, szkoda, szkoda tego sprzętu, żeby się zmarnował. Ale trzeba troszeczkę zmodernizować, ulepszyć sobie, u, usprawnić wszystko. Dlatego, dlatego ten pomysł, żeby sprzedać tą bądź zamienić prasę kostkującą Massey Fergusona. Jeżeli ktoś coś będzie chciał wiedzieć więcej na temat tej prasy, to pisać w komentarzach, się skontaktujemy i na, na pewno, na pewno dogadamy się. Bo, bo naprawdę powiem wam, taką prasę dostać, nie żebym się chwalił, ale jest naprawdę ciężko z tego względu, że e, no miałem pierwszy, pierwszy pokos siana taki, że to była pierwszy rok siekła trawa na siano i napadało, potem to wysuszyłem, ale było ciężko ją do, dosuszyć, bo była tyle twarda, że no było ciężko jedną kostkę podnieść, mimo to, że było suche, to tam gdzie było trochę lucerny, trochę koniczyny, to masakra, trzeba było to rozwalać, a szkoda gadać. Ale udało się uratować, jest rozrzucone luzem, posolone, także pasza nie zginęła, nie była zmarnowana i nawet mokre wiąże, jakby ktoś był zainteresowany. Siano bez problemu, słoma bez problemu, także kto by chciał, był zainteresowany, mówię, kontaktować się, na pewno się dogadamy co do ceny. Nawet powiem wam szczerze, nie patrzyłem, po ile takie prasy chodzą, ale fajna jest. Jest naprawdę fajna, mała, zgrabna dla kogoś, kto, kto tam Korin, nie gryź jej. Kto by chciał dla, dla siebie, nie dla, dla celów yy, zarobkowych, no to w sam raz. Dlatego ja ją też kupiłem, no ale potoczyło się jak się potoczyło, że no niestety <laughs> zostałem z tym wszystkim sami. Mówię, trzeba iść do przodu i trzeba realizować, realizować wszystko to, co jest. Zobaczcie, Korcia już odjeżdża. Także takim to, to akcentem żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć.